Dzień dobry. Ten film dedykuję panu Kajetanowi. Może dla pana Kajetana niektóre sprawy staj-, stają się bardziej oczywiste po, po, po tym filmie. Na początku pokażę jeszcze Państwu rodzinę, która się zbliża do, do tego, co tam rozpisałem na tej kartce i co chcę wyłożyć panu Kajetanowi i wybić jego dziuplę z głowy. Nie będę go dzisiaj otwierał, tego ula, ale w następnym filmie otworzę go. Tu jest miodnia, tu jest miodnia, tu jest rodnia. Te dwie miodnie są teraz już praktycznie nabite miodem. Jeżeli znajdę jutro czas, to, to nakręcę ten film i pokażę panu Kajetanowi, że tu żadnych dziupli nie trzeba. A wręcz przeciwnie, to co ten pan robi, to może na końcu. Oprzemy się o ul wielkopolski dziesięcioramkowy, bo mam też ule dwunastoramkowe. Każda ramka w ulu wielkopolskim to jest około trzy tysiące pięćset komórek. Pszczoła kraińska, bo takie posiadam, matka czerwi około dwa tysiące jaj na dobę. Oczywiście mówimy teraz o takich maksymalnych średnich przybytkach złożonych jaj. Pszczoła robotnica od jajka do wylęgnięcia się jest dwadzieścia jeden dni. Natomiast truteń od jajka do urodzin to jest dwadzieścia cztery dni. Teraz struktura rodziny pszczelej. W normalnych warunkach występuje jedna matka, ale przy cichej wymianie może, mogą być nieraz w ulu dwie. Jest to bardzo rzadko, niestety zdarza się. Najczęściej jest to przy cichej wymianie. Od dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu procent rodziny pszczelej stanowią robotnice. Z tego jedna trzecia to jest pszczoła ulowa i dwie trzecie to są pszczoły lotne. Od pięciu do dziesięciu procent w rodzinie dobrze rozwiniętej, dobrze funkcjonującej to stanowią trutnie.
Długość życia trutnia w sezonie. Cały czas opieramy się, to co teraz mówię do pana i do tych, którzy to oglądają, o sezon, nie o okres jesienny, zimowy czy wiosenny. Truteń w sezonie żyje około trzech miesięcy. Robotnica od wylęgnięcia około pięćdziesiąt dni. W tym dziesięć dni obowiązkowo jest pszczołą ulową. Nie podejmie ona innych prac jak poza ulem. Dla uproszczenia możemy przyjąć, że jest tak: dwadzieścia jeden dni jako jajko i larwa i te pozostałe stadium rozwoju, dwadzieścia jeden dni jaka, jako praca w ulu i około dwudziestu jeden do dwudziestu dziewięciu dni jako pszczoła polna, czyli typowa robotnica, zbieraczka, nosząca wodę, pyłek i tak dalej. Więc dlatego można to łatwo policzyć. dwadzieścia jeden dni razy dwa tysiące, bo tyle przy-, przyjęliśmy, że matka znosi, to daje nam czterdzieści dwa tysiące, czyli przez czterdzieści dwa tysiące, yy, mamy czterdzieści dwa tysiące przez dwadzieścia jeden dni jajek i czerwu. czterdzieści dwa razy trzy i pół tysiąca, bo tyle ma ramka. Oczywiście ja to zaokrąglam. Daje nam dwanaście pełnych ramek. Więc zakładając, że czterdzieści dwa tysiące czerwiów w ulu mamy, czterdzieści dwa tysiące pszczoły ulowej i czterdzieści dwa tysiące pszczoły polowej, to z-, po zaokrągleniu ogólna ilość pszczoły, pszczoły, nie czerwiu, tylko pszczoły, jest od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu tysięcy pszczoły ulowej i polowej. Z tego przypominam, jedna trzecia jest przeważnie pszczołą ulową. Tylko dwie trzecie wykonuje pracę. Więc łatwo jest obliczyć, że aby utrzymać taką rodzinę, potrzeba maksymalnie czterdzieści osiem ramek, minimalnie trzydzieści sześć ramek.
I nie każdy mądry pszczelarz, doświadczony, nie będzie zbyt długo utrzymywał tego stanu, nie będzie utrzymywał tak dużej rodziny, bo będzie miał bardzo dużo roboty, będzie musiał pilnować rujek, będzie musiał pilnować odbieranie miodu i tak dalej. Dlatego ja, tak jak powiedziałem, staram się w swojej pasiece trzymać same takie rodziny. Odbieram miód nie całymi korpusami, natomiast jeżeli akurat nie, nie zdążyłem zrobić odkładu z tamtej rodziny i jutro, no w najbliższym czasie postaram się Państwu pokazać. Jeżeli będę zmuszony, to wyciągnę ze dwie ramki. Teraz omówię, jak dokonać tego, żeby zmieścić się między tych trzydziestu sześciu, no bo powiedzieliśmy sobie, że potrzebujemy dwanaście ramek minimum na czerw, plus po dwie osłonowe. Więc yy, przy ulach dziesięcioramkowych zawsze czerw, który jest już na yy, wyjściu, przekładamy do miodni, w środek miodni. Czyli dwie, trzy ramki pszczoły, które się będzie wylęgała, dajemy do miodni. Jeżeli mamy, tak jak w tamtym przypadku, dwie miodnie, no to dwie dajemy na sam dół, jedną dajemy na górę. I zostaje nam dziesięć ramek do, znaczy dziewięć ramek do rodni. Możemy dać cztery ramki do góry. W każdym razie staramy się, żeby na dole była co najmniej jedna ramka z pierzgą. Pozostałe możemy pozwolić pszczołom, znaczy matce, zaczerwić. Chociaż rzadko się to zdarza, bo zazwyczaj same pszczoły, jeżeli mamy układ tak zwanych ramek na ciepło, to pierwszą ramkę od, od wylotka układają pierzgę. Natomiast jeżeli mamy yy, na zimno, to zazwyczaj od cieplejszej strony tam składają pierzgę. Jeżeli są pszczoły, yy, które są bardzo, bardzo, lubią znosić pyłek, potrafią składać ten pyłek też na ramkach, które matka zaczerwia lub ostatecznie noszą do miodni. Ale to są wyjątkowe sytuacje i ten. Natomiast niech mi pan Kajetan powie, co on zrobi, Jak skończy się lipa, a w tym roku lipa najprawdopodobniej skończy się już w połowie czerwca. Co on z taką rodziną zrobi w tym swojej dziupli? Bo ja podejrzewam, że tak. Cukier będzie szedł na okrągło. Dwa, będzie hodował na dole w swojej, jak on to nazwał, yy, no nie pamiętam w tej chwili, nie, nie chcę, nie chcę przeinaczać jego słów. W każdym razie na dole ma gnojownik, ja to tak nazwę brzydko, czyli martwy czerw wyrzucony wiosną, przemarznięty, martwą pszczołę, którą nie zdążyły wynieść, martwą warozę, yy, pyłek, który zgubiły pszczoły, odnóża, piu, yy, skrzydła i tak dalej. Nie zazdroszczę wszystkim tym, którzy są sąsiadami tego pana, który postanowił hodować pszczoły w dziupli na pięciu, sześciu korpusach, bo moim zdaniem to jest źródło zakażenia i chorób dla jego pszczół w przeciągu roku, dwóch. On nawet nie będzie wiedział, że one już są chore, ale jak się choroba rozwinie, to wszyscy w koło będą mieli, brzydko powiem, przerypane. I ich praca przy selekcji swojej pszczoły, bo każdy pszczelarz selekcjonuje sobie pszczołę tak na ten teren, na którym on gospodaruje. Inaczej pszczoły ma pszczelarz, który ma dostęp do pól uprawnych, szczególnie do rzepaku, bo u niego rodzina, szczyt ten, co ja pokazuję, ma na rzepaku. Nastąp-, następnie ma okres słabnięcia, akacja, lipa i praktycznie została nawłoć, albo niektórzy, co są w takich terenach, że mogą zebrać na przykład inny pożytek późny, no to yy, no jeszcze może wystąpić spać, no ale to ja nie będę Państwu tłumaczył, bo Państwo takie rzeczy wiedzą. Natomiast nie zazdroszczę sąsiadom, pszczelarzom, którzy mają tego pana po sąsiedzku. Dziękuję. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że pan Kajetan sobie to przemyśli i zrozumie, że można pszczoły trzymać w ulach mniejszych, bo ul, ul wielkopolski dwunastoramkowy to w zupełności wystarczą trzy korpusy na miodnie i na rodnie. Ja nie używam krat odgrodowych. Yy, mam swoje sposoby, yy, jak te pszczoły utrzymać, aby nie, matka nie pchała się do góry.
Może jeszcze jedno powiem. Dla, jeżeli ktoś już tak bardzo chce mieć dużo miodu, to, na, to ja tylko to opowiem na przykładzie, bo tak robił mój ojciec. Ja tego nie robię i nie będę tego robił. Jeżeli przychodził sezon, tak jak teraz akacja, to mój tatuś świętej pamięci, jak bardzo, tak bardzo potrzebował miodu, to robił tak. Rodzinę, którą przygotowywał na akację, jeszcze właśnie po nim zostały się te stojaki, co prawda je odnowiłem, ale ten stawiał tu w tym miejscu, tu na środku, tu. Natomiast tą rodzinę wywoził do lasu. Ale nie tak się to odbywało, że tak sobie to robił z wieczora. Rano, gdy zaczynał się pożytek, gdy pszczoły lotne wylatywały na pole, stawiał rodzinę na akację, stawiał tu na środku. Natomiast tą rodzinę przestawiał jakieś cztery metry w bok. O, tu zostały się nawet jeszcze te jego yy, podstawy, gdzie ją przestawiał. I wtedy te pszczoły z tego ula, te lotne, ponieważ nosiły towar, wlatywały do tego ula i w tym ulu byłaby potęga. Nie sześćdziesiąt, osiemdziesiąt tysięcy pszczoły, tylko nawet do stu tysięcy pszczoły. Ale to robił na krótki okres i ja tego sposobu nikomu, kto nie ma dużego doświadczenia, przepraszam, bo stanąłem teraz na torze lotu tych pszczół, yy, nikomu tego sposobu nie polecam. Może nawet nie powinienem o takim sposobie powiedzieć, no ale już dla pana Kajetana zrobię wyjątek. Dziękuję, pozdrawiam. Proszę oglądać mnie i komentować. Andrzej.